Hej, hej, z tej strony barphantom i witam was w pierwszym odcinku z nowej serii Zagrajmy w League of Legends. Ze mną jest gość specjalny, gościu, przedstaw się.
Siema, jestem Roman.
Tak, <laughs> tak jest, to jest Roman. Ja gram Nasusem na topie, on gra na Jinxa the Carry, co? I widzimy się już w grze. No hej, hej, jesteśmy już na platformie <laughs> startowej. O, mam coś takiego, to biorę i jedziemy. Dobra, idziemy na topa, pierwsze Q.
Jazda. Będzie młyn.
Ej, pomóżcie tam Sejuani. Good luck, have fun. I to co mu odpiszę?
Też napisz.
Wow. Co mu odpiszę?
Nie wiem się.
Dobra. I to sobie sprawdzi.
Czemu M F K ma teleportę Ignite'a? Dziwnie trochę.
Wezmę to.
Czemu?
Riven. No to ja już wiem, na kogo gram. Jakie sobie wzięła i tym długi miecz i potkę. Trzy potki zwykłe. Standardowe. No dobra. Idziemy tu. <laughs>
Dobry armor.
X D, X D, no.
Co, da się odejmować armor? <laughs> Nie wiem, kurde.
No to i też napiszę. Ej, dawaj takie, taki bierzemy, czekaj, takiego Zeda na przykład, załóżmy Zeda. Albo taką Sonę, wszyscy, wszyscy dajwujemy Sonę na pierwszym levelu.
Nie no, ten Azir to jest mistrz.
<laughs> No jak, pa, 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 jakiego teraz place'a zrobi.
To jest Bukazira.
Pa, jaki place.
E, Bukazira.
Wow. I zaraz Z nie może przejść, bo zobacz. A dobra, już nieważne. <laughs> Wow.
Dobra, robimy golemsy. Thresh nie, nie chce pomóc.
No, czekaj, bo gdzieś mi tu Riven zginęła i się boję, że zaraz mi z krzaków wyskoczy, kurde.
Żułani nie...
I mi od razu zarąbie. No jest, nasza ukochana Riven. Yeah. Nie zginęła jednak. Ojeju, już się czepia. Ale spokojnie, mam tutaj chwilę. Z pasywki. Daj mi wziąć tego miniona. Riven, wypadł.
Thresh musi ruszać farmę oczywiście.
Dobra.
Przeszkadzać.
Będę się starał.
To się fajnie gra Jinx.
Noż kurde, Riven, wypadł mi stąd.
Jeszcze nie grałem.
A, dobra, wziąłem. Wezmę sobie to. Chodź, chodź tu, chodź tu. No nie, no znowu, serio.
On jest... Jakie kryty ma ta M F K masakra.
Wow, wow, wow. No ekstra. Ale spokojnie, jej też zeszło chociaż ciutkę życia. Dobra, nie, no to nie. Niech użyje całego tego, tego. My się tutaj nie spinamy, my ją <laughs> zaraz po-, zaoramy.
No fajnie się gra Jinx.
No.
Spoko postać.
No.
Nie no, ta M F K.
No nie, no kurde, dziadyga. Dobra, dobra.
No kurde, no i nie mogę farmić z Q dobrze, no. Muszę wziąć o tak. Kurde, no bo strasznie... Muszę ją skórą bać.
No. Przecież w ogóle nie używa relika. Bez sensu.
O, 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 nie bić, nie bić. No, ojej, co to było? A. Ej, uwaga. Wow, wow! Mogłeś powiedzieć Sejuani. Aha, dobra. Już kurde, zwaliłem. Ojeju, no. trzy H P mi na nogi zostało.
Dobra, u nas na bocie jest okej, na razie. U, Thresh trafił hooka, nie wierzę.
Tak?
Ale nic z tego nie wzięliśmy.
O nie, no. Coś mi na razie nie idzie farmienie.
Też nie jestem zawodowym A D carry.
Ale ona się cofnęła, to zaraz powinno być już lepiej.
Wow, Thresh, jakie hooki.
No, jak to żadne? jedenaście, siedemnaście. Kurde, już tu przyszła, no i od razu pewnie będzie się wścikać. W sztiku dupcy <laughs> dostaje. Dobrze, miniony, ładować w nią.
Nie, ten Azir to jest... Co on kupił na pierwszy item? Jej. Bóg Azira.
Dobra, to zanim sobie ona to odfarmi, to ja jeszcze tutaj zrobię i się cofnę, bo zanim sobie ona odfarmi, to ja się cofnę może.
Dawaj Thresh.
Nie mam za dużo do kupienia teraz, ale to wezmę jeszcze i to. Dobra, idziemy. Bo nie ma chyba sensu używać teleportu, jak już jestem.
No, no. Puszujesz się dość nieźle na razie.
Dawaj, Roman, ciśniesz tam.
Nie, no tu się nie da, tam Thresh jest beznadziejny.
No ta Riven na mnie strasznie puszuje, ale myślę, że będzie dobrze.
Nie ma M F-ki, aha, dobry to. Okej. Okay. A D carry z teleportem.
Wzięła T P? No dobra. Ja szczerze mówiąc, nigdy nie gram z teleportem i podpaleniem na A D carry, ale...
Co nie? No dobra.
Ale może jest teraz taka nowa meta, nie?
Ale ostatnio można tego, na topa brać Ignite'a i Flasha. W sumie znerfili ten te teleport, więc nieźle.
Ach, gdybym miał jeszcze E.
Dobra. Dobra, się trochę poleczę.
Thresh zaraz zginie. Ja w sumie... Dobra, prawie. Prawie. Nie jest łatwo tam na dole.
Ja, ulti. No i znowu, no serio. Coś jestem za wolny z tym Q. Ej, uwaga, mi zniknęła tam. Dobra, już nic. Wow!
Nie!
O!
No!
Widziałeś ten place? To ulti.
Dzięki, Thresh. Trudno.
Czekaj, możemy jeszcze jakoś...
Bywa i tak.
Dobra, nie ma sensu. Ona nie ma many, więc sobie może jeszcze posiedzieć. Ja nie mam many, więc... Mm, to od razu sobie wezmę. I może się...
A dopiero w siódmej minucie był, był first blood. Dla nich.
No nie, no coś, coś nie mam teraz farta tego farmienia, bo w ogóle jakiś wolny <laughs> jestem, będę to musiał później nadrobić. To Sona zabija?
No nie.
Weź, nie nafidujcie Sony, bo to naprawdę nie będzie miło.
No.
Ja pamiętam, jak kiedyś mój kolega grał Soną, który grał pod full A P i normalnie robił dubla i to jeszcze jak go dajwowali. To jeszcze dwóch, dwóch tych, bo to był Rengar i Kha'Zix chyba wtedy go dajwowali. I zabił.
No to nieźle.
Serio, Lee Sin. Chodź tutaj, Iwo. Nie miałem ulta. No, chodź tutaj. No, podejdź.
Ja mam ulti, mogę snajpić.
O, Riven, jeszcze czego.
Ej, snajpić ultę? Czy to nie trzeba? Czy pewnie nie trafię, ale zobaczymy.
Nie, no nie ma, nie ma na razie potrzeby takiej. Chociaż Sejuani mogłaby nie, nie, niedługo wpaść.
Ona... Dawaj, na mida robię ulta.
Dawaj.
Trafię? O!
LOL! Ale place!
Korea, nagrałeś to?
To się nazywa mistrzowski cel.
Korea, nagrałeś to? Ej, Korea, nagrałeś to?
<laughs> No, be, będzie to, będzie to.
Nagrałem. <laughs> Nice.
O kurde, papa. No dawaj, dzikusie.
Kurde, ale...
No.
A! Lol, zabiłem, ale frajer.
O, nice, dobra. Jak tam staki?
Uff, ej, Sejuani, pomóż, proszę. Dobra, podejdę tutaj, zobacz. Um, albo nie, to sobie. Dobra, ona mi tam wybroni wieżę. Ej, Roll Riven też używa ulta. Ale miał dobry pomysł ten Lee Sin, żeby mnie od wieży odepchnąć, ale...
No.
Akurat miałem ulta i się to źle skończyło. Oby ten Azir nie nafidował, nie?
Na razie ma zero jeden, ale itemy kupuję na razie.
No. O nie, nie, nie. Dobrze, dobre.
Chociaż tego na początku tak średnio.
Dobrze, Sejuani, uciekaj stąd.
Tak.
Teraz będę miał trochę nad nią przewagę, bo Riven ma jakie zero zero zero. Dobra.
No ma dopiero kill off.
Będę może miał nad, nad nią jakąś przewagę.
Gaksa.
Teraz ja będę na niej wywierał presję, a nie ona na mnie. Oj, moja kochana, nie ma opcji takiej.
Thresh, dawaj tego relika. No jeju, Thresh. Co to jest za gość?
O.
O, trafił hooka. Będzie kill.
Dobra, tam górze.
Dobra.
Chociaż szkoda, że ty nie wziąłeś, ale...
To jest okej.
Lol, skąd ta Riven ma już całe życie?
O, Azir się robi. Jeden za jeden, warp.
Azir szaleje.
Kurde, dwa kile.
No, bijemy się z Riven, uwaga. O, teraz to ci tak łatwo nie pójdzie.
Nie mam jeszcze ulti, więc teraz używałem.
Ups. Nie chciałem tak zrobić, ale dobrze. No, pewnie gdzieś tu się ukrywa.
My się cofniemy na bocie. Czy dobrze?
No, jeju, wypadł stąd. Co ona tak na mnie puszuje? Dobra, musiałem zrobić małe cięcie, ale już jestem.
Okej.
Także nic nie straciliście, bo stałem w miejscu. <laughs> Eee, jej się chyba coś pomyliło. Aha, pewnie Lee Sin tutaj wpadnie. A może nie.
Mam ulta.
Bo ja tu na wszelki wypadek walnę, jakby ten mocarz chciał tutaj sobie przyjść, się pobawić.
Który damage?
Kurde, no. No, no nie, no chodź tutaj, no. Masz ty hamulcowy. Bo chciałbym zrobić już. No dawaj. Dobra. Już mam dziewięćdziesiąt dziewięć stopni.
Sejuani by mogła zgankować. Na bocie.
No, mogłaby mnie też w sumie.
W sumie dwa, dwa kile będą dla nas. Jak dobrze zagra. O, będzie kill.
No chyba cię... No lol, jak ta Riven mnie denerwuje teraz.
Nice, Korea.
<laughs>
Kurde.
Lol. Aha, dobra, ona tam będzie pomagać.
A, zaczął grać.
O, dobra, ona się cofa, to ja też coś cofnę. Sobie wezmę to przy okazji. I co, i jedziemy. Nie ma sensu zużywać teraz T P. No dawajcie Drake'a zróbcie.
O, dawaj, dawaj.
No, dlaczego ja stoję? No nie, no, jak mnie <laughs> wkurza. O, trochę farm teraz. No, znowu stoję.
Sejuani nie ma H P. Można spróbować.
Jak to się dzieje? Dobra, Riven się wytepowała, ja tutaj dojdę.
Nie wiem, czy damy z tym Drake'iem.
No dawajcie, zróbcie to. Uda wam się, zrobicie to.
Just. Dobra, Azir pomógł, dobra, mam. Ale nie wiem, czemu nie smajtowała. Ha, tak koniec, <laughs> jakby miał dwieście H P.
Zasmajtowałam. <laughs>
Dobry smite.
Wow, jaki mi teraz damage zadała.
Teraz
Dobrze, że się teraz wyhealuję. <laughs> Dzięki. Gdzie jest ta? Aha, tu jest. No nie, no dosyć tego, no nie ma opcji. Wkurza mnie. Naprawdę, bardzo mnie wkurza.
Dobra, snajpię na mida.
Snajpie na mida.
Blisko. Ale chyba bym i tak go nie zabił.
No nie, no teraz to ci nie odpuszczę normalnie.
Dużo H P miał.
Chodź tutaj, błagam cię ktoś, bo przydałoby się, żeby ta Sejuani wreszcie się tutaj ruszyła łaskawie.
Bo normalnie... Znaczy w sobie... Gdybym do, jakoś dobrze zagrał, to może bym ją zabił.
Mamy ganka na bocie.
Tylko że ma manę znowu tracę, a nie zamiast... O dobra, będę używał.
Wow, Thresh! Czy to ty? No co? Ja nie mogę.
Ej, uwaga! U mnie nie ma Riven.
Dwóch Thresh.
No chyba, że znowu się skampiła w krzakach i czeka tylko. No dobra. Skąd ja to wiedziałem? No wreszcie Sejuani. Raczysz do mnie przyjść? Dawaj, dawaj ją. Ups.
Dobra, nice.
Niepotrzebnie tego użyłem, ale dobra. Jeszcze sobie przy okazji to zrobię. Ojeju, już tu jest ten Lee Sin? Wow! No, nie zdążyłem się wycofać.
Ile ma H P? Ile miał H P?
No nie, no to...
A, full, dobra.
Kurde, nie zdążyłem. Kurde, no nie zdążyłem. Lol, ale to było słabe. Mogłem uciec, a nie tam się cofnąć.
Z A P Sona.
E, uwaga, bo tutaj był niedawno. On wezmę może jakiegoś warda.
A full A P.
Tak. Ej, co on mi będzie turet puszował? O nie, to nie będzie. Chodź tutaj, Lee Sin. No, tylko byś spróbował w razie. Dawaj. Dawaj, dawaj, dawaj. Kurde, tego slowy. Gdybym wtedy miał ulta, to bym też go chyba zrobił. Ojej, <laughs> co to było? No. No co ja zrobiłem, no.
Zrobiliśmy na bocie. Ale nie mam flasha obecnie.
Postawiłem warda chociaż tyle.
I chyba ta M F K jest A F K.
To wezmę może...
Nie ma jej na razie.
O, albo to wezmę sobie.
Długi czas.
Muszę odpierać takie. No weź mi wieżę defuj. Bo ta Riven jest mega wkurzająca.
No, no, no nie, no to jest nie fair, no teraz ten Lee Sin cały czas mi siedzi. Gdzie ja się nie ruszę, to on jest. Ej, uważaj, uważaj, Kuba.
Nie wiem. Mam pasywkę. Jak zniszczę turret. <laughs> Jeszcze go porobię.
<laughs> No. Gdybym miał T P, to bym się tam do ciebie tepnął, to byśmy go porobili.
A ja może nie będę ryzykował. Nie mam warda na razie.
Ale zużyłem niedawno.
Też tu są.
Przydałoby się to, tą wieżę zniszczyć wreszcie.
O, jest Lee Sin. Kurde. Mam heala.
No to dobrze.
No nie, kurde. Ech.
Ten Lee Sin jest wkurzający, no nie?
Kurde, no nie wiem, ze sto H P może. Miałam ulti.
Och, Riven. Chodź tutaj, ty kmocie.
I mały fail, bym powiedział. O, mam jeszcze asystę, więc
No. Wow, jaki damage teraz. No dawaj, spróbujemy ją zdajwować. Mam też ulti. No. Ej, co jest? Co jest? Wow, no. Ale mi ping skoczył. No, no. W tym momencie akurat wszedł. Jej, no nie wiedziałem, co się stało.
mogę zultować na top, ale <laughs> nie mam pewności, że trafię.
No, no ale nie no, serio, ale tak mi ping skoczył teraz. No kurde, no ona mnie strasznie fokusuje, no ja nic nie mogę na to zrobić. Nic nie mogę na to poradzić.
No to jest Riven niestety. Tak. Taka postać. Robię sonet to lodowy.
No dobra.
Nice.
Ej, Thresh, co ty robisz? Zaraz go zdajwujemy, tylko poczekaj jeszcze. Dobra, <laughs> dzięki. Dawajcie wieżę może wszyscy razem jeszcze. Nice, dwa plus cztery. No co nice, gówno nice.
<laughs> Jeden, dwa na cztery.
Jak wtedy on siedział na moje, to jakoś nie narzekałem. No chciałbym zniszczyć ten... Dobra, już nie ważne.
Kryty mi nieźle siadają. Za czterysta. To mi się podoba. No to właśnie chodzi.
Dobra, wycofam. O, idę. Sorry, nie zauważyłem. Sorry, sorry. Dobra. Nie odpuszczaj, nie odpuszczaj, dawaj go.
Zultowałem na nią. Trafi w Lee Sina. Prawda? Idę na topa.
Dobra, no jakiś damage też wszedł. Gdybym miał więcej H P, to byśmy mogli dive'ować. Chociaż mam ulta w sumie. Ojej, o! Pomocy, kurde no! Azir! Ja.
Czemu on tak wcześnie tą barierę zużył? Ogarniam gościa.
Dawaj, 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 dawaj. Double, double, double.
Nie porobię.
Wow.
Sona.
G G Sona. Hmm. No ale wieża im chyba siądzie. Dawaj, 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 miniony, no. dziewięćdziesiąt pięć H P. Wieża, ekstra.
Na to Sejuani, biedno.
No.
Drake'a sama robi.
No ale wygrywamy, no nie? To to już jest coś. O, właśnie, teraz terytorialna o dwudziestej.
No mniej więcej.
No i jest dobrze, no. Dobra, przy okazji goldzik. Potrzebuję trochę, co zrobię może te pieski. Albo dawajcie tutaj, chodźcie. Jakbyśmy dubla wbili.
Mam ulta.
Co ja wezmę tą falę, jak mi tutaj nie ma nikogo. No dobra, już tego nie wezmę. Aha, wziąłem dużego, frajer. O, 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 uważaj, ufa. Uff. Ej, pomocy, pomocy tutaj, ej.
To wezmę resistance. Widzę.
Ja pitole, co za ult. Taki mega O P.
Co to jest? Penta normalnie, kurde.
<laughs>
Lol.
Super. Nie, dobrze wyszło, dobrze wyszło.
Młyn trochę taki.
Idę sobie zrobić pieski. Chyba pozwolisz Sejuani. Albo nie, nie będę robił piesków, tylko pójdę bronić moją wieżę. Mm, no. I znowu się zatrzymał. No jak się daje pingę, to on się zatrzymuje, czy jak to działa, no?
Idę na bota.
No, dawaj, postawiam to.
Fitnąłem się trochę.
No, ciutkę.
Ten ult dużo zrobił i Q cały czas.
O, zobaczymy, czy już biorę. O, już biorę na jedno Q tego zwykłego gównianego miniona.
O, Riven, dawaj Riven. Teraz to się możemy bić. Ej, pomocy tutaj. Bo jakbym tutaj znowu ten czasu, znaczy Lee Sin <laughs> wszedł. Dobra, powardzik. Ej, poradzicie sobie tam?
Ja, ja schodzę.
Bo ja, ja muszę sobie... Ej, nie ma, nie ma. Idzie Riven, idzie Riven. Idzie Riven, to ja też idę. Zabiłeś kogoś? Jesteś tam? Nie, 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 nie. Dobra, ładnie. Dobra, mam na item. Mam na item, to się wrócę. To, dobra. A, bo tutaj też mogę tak zamieniać sobie. Mm. Tak, co dalej? O tą rękawicę bym zbudował, bo ona jest fajna. Wezmę sobie talismana. Będę pomału też leciał pod tanka. Nie no, Roman, wygramy to chyba. Ło, a ta Miss Fortune też bije trochę. Ale ty kurde. Nawalasz jak szalony. Daj, bierzemy, bierzemy ich. Ej, uważaj Roman. Bo troszeczkę się rozproszyliśmy. Dobra, zajęliśmy turet. Nie! O, chamy, chodźcie tutaj, no, no, dawajcie. O. No i widzisz, Ice. Dawajcie, bierzemy ten turet, mogę nawet go...
To jest inhibitor.
A, znaczy...
Czy w sensie... O, G G.
O! G G. Dobra, jeśli odcinek się podobał, pamiętajcie, żeby zostawić łapkę, suba i komentarz. A ja się z wami żegnam. Hej, hej!
Siema.